Co ty, chłopie, robisz? Pojazd wyjeżdża cały czas po schodach. Do góry. Będzie wyjeżdżał z obserwatorium.
Ja nie mogę wjechać.
Wysiadasz. Wysiadasz, mówię. Wysiadasz, mówię. Wysiadasz, ręce do góry. Wysiadasz, mówię, strzelę. 3 sekundy. Raz, dwa. 1081 postrzelony, potrzebny EMS. Proszę wezwać EMS na moje 1020. Postrzelony mężczyzna.
No i co wy robicie? Co wy robicie? Co wy robicie?
No i co ty robisz? Co robisz?
Siadają.
Z wozu, poddaj się, poddaj się, poddaj się,
Nie ma szans, nie ma szans.
Do wozu, do wozu, do wozu.
Nie ma szans, nie ma szans. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Nie strzelajcie do wozu.
A czekajcie chwilę, a czekajcie, no. Kurwa, stamtąd.
Top 0 na budowie.
Nie będziesz do mnie strzelał, ci daję odjechać. Gdzie jesteś jeszcze?
Camacho.
Najważniejszy.
Zobacz, jaki bumper mam. Widzisz to? Jaki bumper mam? A nie mogę jechać szybciej z tym bumperem. To mam limit do 100 na godzinę. Widzieliście? To mnie osłabiło. Nie mogłem więcej niż 103 na godzinę jechać z tym. Ale jaja.
Wiesz co, teraz tak średnio mogę wstać od komputera. Tato, ja nie mogę teraz odejść od komputera.
Pościgi.
Nie mogę, mówię ci. Mój tatuś do mnie zadzwonił i mówi mi, że nie może wejść do domu. Mój tata nie może wejść do domu.
38 do 02 wesprzyj, proszę 77.
A ja w domu siedzę, tylko nie mogę podejść do drzwi, bo jest, wiecie co jest.
Jak ma dwie chaty, to...
Wziąłeś to?
No właśnie nie akurat.
Dobra, ładuj tego.
Ja wezmę tego ulubieńca.
Ty, ale ja mam nogi, ty, facet.
Gdzie ich wkładam?
Facet.
Do bagaja go, do bagaja go.
Dawaj go, dawaj, jeden w aucie siedzi już.
Normalnie biegamy ze starym na plecach.
Jeden w aucie.
1,50.
1,50.
To był on!
Ja pierniczę.
Suspect down, suspect down.
Masakra. Oh.
Wezwanie, ani nie dali żadnego znaku o tym, że adwokaci są aktualnie zajęci.
00 dla 30 10 42 9 przyjął.
Jeżeli tak, wyświetlałam się jako jedyna na liście Departamentu Sprawiedliwości.
Bardzo przyjął. Charlie 66 100 do 3.
Z tego względu byłam jako obrońca, bo uznałam, że to było niesprawiedliwe.
Jednostki rozdzielone na dzielnicy względnie spokojnie oprócz narkotyków.
Moje moralne poczucie sprawiedliwości tutaj zostało naruszone. Z tego względu poszłam i odwaliłam pańską robotę. Bardzo mi przykro z tego powodu, że poczuł się pan urażony. Więcej oczywiście nie zrobię takiego błędu, jakim jest wyręczanie pana z pańskich obowiązków.
Szanowna pani.
Dlatego proszę się nie martwić, więcej nic takiego nie będzie miało miejsca. A jeżeli jeszcze raz pan po 10 sekundach od tego, jeżeli wykonam jakieś takie zadanie, napisze do mnie na maila, którego ma pan nie wiadomo skąd, to przysięgam panu, że ja pana oskarżę o podglądanie mnie oraz wyciąganie moich prywatnych danych, do których nie ma pan dostępu, bo nie wiem, czy się kiedykolwiek widzieliśmy, ale ani po mojego numeru telefonu nie powinien pan mieć, ani mojego maila, na którego tak chętnie pan coś napisał. Dlatego proszę się trzymać z dala od takich danych prywatnych i więcej nie życzę sobie żadnych maili niezwiązanych z tematem od pana widzieć.
Dobrze. Dobrze.
Dziękuję.
Szanowna pani, przede wszystkim proszę zaprzestać tych oskarżeń per personam. Ja tutaj pani nie obrażałem. Proszę nie mówić tak wzburzonym głosem, ponieważ mogę to uznać jako obelgę oraz naruszenie moich praw osobistych. W związku z tym, że mówi pani takim tonem i rzuca oskarżenia po prostu na wiatr, będę zmuszony wystosować przeciwko pani powództwo z oskarżenia cywilnego o naruszenie moich dóbr osobistych. A propos tego, skąd mam pani maila, sama pani powiedziała, że jest pani pracownikiem departamentu. Oczywiście w ramach departamentu istnieje taka baza danych, z której ja mogę mieć ten adres. Ponadto, jeżeli jest już pani tak chamska, że tak powiem, w stosunku do mnie, chciałbym przypomnieć pani, że działa pani jako prokurator i przesłanki moralne w tej chwili nie mają tutaj żadnego znaczenia.
Och, Hans!
Jest pani funkcjonariuszem publicznym, jest pani oskarżycielem. Z definicji pani oskarża, więc niezasadne jest oraz przeciwstawiające się w pani funkcji to, co pani zrobiła.
Jebnę mu.
Nie, prokurator nie może mimo przesłanek moralnych bronić osób oskarżonych. W związku z tym zostanie wystosowane do LSPD oraz do prokuratury pismo o naganę dla pani. Chciałem z panią porozmawiać normalnie. Pani tutaj stosuje obelgi per personam. Widzę, że nie dotrzemy do porozumienia i Ja w związku z tym skończyłem z panią rozmowę i życzę pani, żeby tak pani się odzywała do swoich kolegów, jak w tej chwili do mnie. Chciałem z panią porozmawiać normalnie, chciałem z panią pani wyjaśnić pani obowiązki, skoro pani nie wie, co może robić jako prokurator. Nie dotarliśmy do porozumienia, załatwimy. I ja w związku z tym skończyłem z panią rozmowę i życzę pani, żeby tak pani się odzywała do swoich kolegów, jak w tej chwili do mnie. Chciałem z panią porozmawiać normalnie, chciałem z panią pani wyjaśnić pani obowiązki, skoro pani nie wie, co może robić jako prokurator. Nie dotarliśmy do porozumienia, załatwimy to drogą sądową.
A to przepraszam, neguję, GPS-a nie wziąłem.
Gutek, mogę cię prosić?
Gutek, ty z nim pracujesz?
Oczywiście.
Ja.
Wal do niego z tej zera, wal do niego jak masz. Śmieciu.
Denis Camacho, niebiesko-czarny.
Jakby humana mamy.
Powiedzieć?
V1. Zgłoszenie o zgłoszenie wnętrza Human Labs.
Prawe drzwi strzelać?
Ostrzegam, nie podejdą, bo będziemy strzelać.
Strzelam.
Chcecie... Co jest?
Poddaj się, poddaj się,
Poddaj się! Biuro szeryfa, na glebę, na glebę.
Biuro szefa, na glebę, poddaj się.
Gleba.
Gleba.
Zakładnika wychodzi.
Gleba, Raz, raz, no.
Gleba, kładzie.
Siemanko, ale kleszyk elegancki był.
No, pięknie to weszło.
Ładnie, Widzisz, Martin?
Zapraszam panią do przodu.
No patrz, jak oni się bronią
Jestem dobrym człowiekiem, ale denerwuję.
Panowie, nie krzyczcie tak.
Dobra, słuchaj.
20 decybeli mniej.
Biorę cię pod... Dobra, taser.
Elegancko.
Albo się będziesz słuchał, albo idziesz do cyrku. Idziemy.
Teście teoretycznym. I za twoje ogólne zaangażowanie. Niestety, bądź stety, muszę pozbawić cię życia. Żegnaj, Andrzejku.
Pan oficer.
O!
O.
Siemanko.
Czekaj chwilę, mam akcję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Się... Rzuć!
Dawaj, pomóż, pomóż, pomóż!
Zestrzały.
Kod zero. Broń długa. Ała! Nie, to było takie złe.
Tak niepoprawne. Tak niepoprawne 34.
Nie, mam.
Znaczy, to są tylko przypuszczenia, nie?
Siemanko.
Czekaj chwilę, mam akcję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Się...
Dawaj, pomóż, pomóż, pomóż!
Zero.
Dostałem jednego strzała. Na strzała zszedłem. No nie wiem, jak trafił głowę z takiego bliska, to nieźle.
Co się, stary? Psy. Dobra, czekajcie, trzeba koksiksować. Przebrać się jakoś ładnie. <laughs> No jest przypał.